Witam serdecznie i zapraszam na przegląd wydarzeń pierwszego tygodnia Nowego Roku. O budowanie globalizacji, solidarności i braterstwa w obliczu różnych form współczesnego niewolnictwa zaapelował papież Franciszek w swoim orędziu na czterdziesty ósmy Światowy Dzień Pokoju. Hasło tego dnia brzmi już nie niewolnicy, lecz bracia. Papież w tym roku skierował do całego świata życzenia pokoju, apelował o przeciwstawianie się pokusom zachowań niegodnych naszego człowieczeństwa, w tym pladze wyzysku człowieka przez człowieka. Przypomina dawne formy niewolnictwa i wskazuje na współczesne. Formalnie zostało to niewolnictwo zniesione, jak przypomina papież, ale jednak nadal miliony osób są pozbawiane wolności i zmuszane do życia w warunkach podobnych do niewolnictwa. A Praga, czeska Praga, pożegnała trzydzieści tysięcy uczestników Europejskiego Spotkania Młodych. Wszyscy oni wrócili do domu. Na czym to spotkanie polegało i czym było dla, dla organizatorów, mówił kardynał Duka. Cytuję, dla nas to przygotowanie do Tygodnia Nowej Ewangelizacji. Będzie to pierwszy tydzień maja. Jestem bardzo zadowolony, bo młodzież jest dzisiaj bardziej kontemplatywna i to jest dla mnie ogromną nadzieją. Podobnie wypowiadał się odpowiedzialny za duszpasterstwo młodzieży z ramienia Episkopatu Polski ksiądz biskup Henryk Tomasik, biskup radomski. Pragnienie wspólnoty to dla nas duszpasterzy wyzwanie, by stwarzać takie możliwości. Myślę, że tego typu spotkania zaowocują także w dobrym przygotowaniu do Światowego Dnia Młodzieży w Krakowie. Bracia z T Z, którzy organizują te spotkania od wielu lat, zachęcali młodych, aby dawali świadectwo swej wiary w tych miejscach, tam gdzie mieszkają, gdzie pracują, aby się włączali także w życie kościoła lokalnego. Zaprosili do odwiedzenia latem choćby na tydzień swojej wspólnoty w T Z i życzyli dobrego przygotowania na kolejne spotkanie, które będzie miało miejsce w Hiszpanii, w Walencji. Tymczasem około miliona ludzi w ponad trzystu trzydziestu miastach i miejscowościach w całej Polsce, a także kilkadziesiąt tysięcy osób w piętnastu miastach za granicą wzięło udział w tegorocznych Orszakach Trzech Króli. To pełne radości świętowanie w formie marszu spotyka się w naszym kraju z coraz lepszym przyjęciem, wyzwala i pobudza aktywność religijną, wspólnotową i kulturalną, jak twierdzą organizatorzy. A z informacji, jakie Fundacja Orszak Trzech Króli zebrała organiza- od organizatorów tych, tych marszów, okazuje się, że tradycyjnie najwięcej ich uczestników było w Warszawie. Podczas orszaków został także przypomniany misyjny wymiar tej uroczystości.
Ksiądz Zbigniew Sobolewski, dyrektor dzieła pomocy Ad Gentes, poinformował, że na całym świecie pracuje dwa tysiące sześćdziesiąt pięć misjonarzy z Polski, którzy potrzebują wsparcia modlitewnego i pomocy finansowej. Od dwa tysiące jedenastego roku, po ponad pięćdziesięciu latach przerwy, e, przypomnijmy, ten dzień, e, Święto Trzech Króli jest ponownie wolny od pracy, jak w wielu innych krajach na świecie. E, do karmienia swych dzieci i chrześniaków Słowem Bożym i własnym przykładem zachęcił rodziców naturalnych, chrzestnych i krewnych papież Franciszek w kazaniu podczas mszy świętej, której przewodniczył w niedzielę Chrztu Pańskiego w Kaplicy Sykstyńskiej w Watykanie. Wezwał też do dziękowania Panu za dar mleka jako pierwszego pokarmu niemowląt oraz do modlitwy za te matki, które nie mają czym karmić swych dzieci. Zgodnie z wieloletnim zwyczajem w uroczystość Chrztu Pańskiego papież ochrzcił grupę małych dzieci. W tym roku było, było to dwadzieścia dziewczynek i trzynastu chłopców. Ojciec Święty podkreślił, że tym, czym jest mleko dla ciała, jest Słowo Boże dla ducha, pozwala wzrastać w wierze. A dzięki wierze jesteśmy zrodzeni przez Boga, tłumaczył Ojciec Święty i dodawał, dodał, że to właśnie dzieje się w chwili Chrztu Świętego. Liturgia samego chrztu była drugim tego rodzaju obrzędem od początku pontyfikatu. Rok temu, dwunastego stycznia, Ojciec Święty ochrzcił trzydziestu dwóch, trzydzieści dwoje dzieci, pracowników watykańskich instytucji. Ponadto Wielką Sobotę w latach dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące czternastym ochrzcił łącznie czternaście osób dorosłych. Było to połączenie, połączone oczywiście z udzieleniem im także sakramentów bierzmowania i komunii. W niedzielę, mijającą niedzielę jedenastego stycznia obchodziliśmy w naszym kościele święto Chrztu Pańskiego. Kończy to święto okres, liturgiczny okres Bożego Narodzenia, chociaż w Polsce mamy tradycję, aby do drugiego lutego jeszcze śpiewać kolędy i nie rozbierać szopek, ani nie wyrzucać choinek. Święto Chrztu Pańskiego obchodzone jest w pierwszą niedzielę przypadającą po uroczystości Objawienia Pańskiego. Natomiast w środę, siódmego stycznia, grekokatolicy, prawosławni oraz chrześcijanie należący do innych obrządków wschodnich dopiero obchodzili Boże Narodzenie. Ta trzynastodniowa różnica w obchodach świąt Bożego Narodzenia przez chrześcijan wschodnich i zachodnich bierze się ze stosowania różnych kalendarzy, o tym mówiliśmy w poprzednim naszym przeglądzie. Prawosławne Boże Narodzenie trwa trzy dni, ponieważ w taki sposób Kościół prawosławny podkreśla udział Trójcy Świętej w dziele zbawienia człowieka. Do czwartego wieku obchodzono Boże Narodzenie szóstego stycznia jako święto Teofanii, objawienia. Włączono do tego, włączano do tego święta, do tych obchodów tak Boże Narodzenie, jak i Chrzest Pański i pierwszy cud Pana Jezusa w Kanie Galilejskiej.
Tymczasem do następnego poniedziałku papież Franciszek odbywa podróż apostolską do Sri Lanki i na Filipiny. Podczas niejako przygotowań do tej wizyty na Filipinach, w Manili, rozpoczęło się w piątek, odbyło się w piątek coroczne wieczorna, coroczna wieczorna procesja tak zwana Czarnego Nazarejczyka. W ubiegłym roku, dla, dla ciekawości przypomnijmy, na, ze względu na wielkie tłumy uczestników, ta procesja na około dwukilometrowej trasie trwała dziewiętnaście godzin. Jej uczestnicy niosą figurę Chrystusa, Czarnego Nazarejczyka właśnie, dźwigającego krzyż na pamiątkę drogi krzyżowej Jezusa. Jest to naturalnej wielkości figura, którą na Filipiny przywieźli w siedemnastym wieku, na początku siedemnastego wieku z Meksyku hiszpańscy misjonarze. Słynąca łaskami, licząca kilkaset lat rzeźba Jezusa Chrystusa z krzyżem na ramionach należy do tych obiektów, do których najczęściej filipińscy katolicy pielgrzymują. Filipiny są największym i jednym z dwóch obok Timoru Wschodniego krajem Azji, zamieszkanym przez większość chrześcijan, zamieszkanym w większości przez chrześcijan. Na Filipinach przy ponad stumilionowej liczbie ludności około osiemdziesiąt procent, czy ponad osiemdziesiąt procent to właśnie katolicy. Już po raz osiemnasty w Polsce, w polskich diecezjach obchodzony będzie Dzień Judaizmu. Jego centralne obchody zaplanowano na czwartek, piętnastego stycznia, na terenie diecezji bielsko-żywieckiej, w której znajdują się, znajduje się także były obóz zagłady Auschwitz-Birkenau. W przededniu siedemdziesiątej rocznicy wyzwolenia tego obozu wspólna modlitwa chrześcijan i Żydów będzie aktem upamiętnienia milionów poległych tam ludzi i wyrazem pamięci o naszej wspólnej historii. Osiemnasty Dzień Judaizmu w Kościele katolickim w Polsce przebiega w tym roku pod hasłem Szukałem Pana, On mnie wysłuchał i uwolnił od wszelkiej trwogi. To jest cytat z Psalmu trzydziestego drugiego. Celem tego dnia, jak zawsze, jest rozwój dialogu chrześcijańsko-żydowskiego, a także wspólna modlitwa i refleksja. Dzień Judaizmu ma pomóc nam, katolikom, w odkrywaniu judaistycznych korzeni chrześcijaństwa i, i w pogłębianiu tej świadomości. Tak nauczał nas papież Jan Paweł drugi, przypominając, że religia żydowska nie jest wobec chrześcijaństwa rzeczywistością zewnętrzną, lecz czymś wewnętrznym oraz że nasz stosunek do niej jest inny aniżeli do jakiejkolwiek innej religii. Organizatorami tegorocznego dnia są Komitet do Spraw Dialogu z Judaizmem Konferencji Episkopatu Polski, Diecezja Bielsko-Żywiecka, Gmina Wyznaniowa Żydowska z Bielska Białej i prezydent miasta Bielska Biała. I na koniec miła niespodzianka. Magazyn reklamowy Welcome to Krakow and Małopolska przeprasza na piśmie e, za to, że na swojej okładce przedstawił zdjęcie, na którym Giewont jest bez krzyża.
List w tej sprawie otrzymał od redakcji burmistrz Zakopanego Leszek Dorula. Przedstawicielka redakcji wyjaśnia, że doskonale zdaje sobie sprawę ze znaczenia stuletniej obecności krzyża na Giewoncie nie tylko dla burmistrza, ale i całej społeczności Podhala. Przepraszam wszystkich, którzy poczuli się naszym błędem dotknięci, dodała przedstawicielka tego właśnie pisma. Metalowa konstrukcja siedemnastometrowego krzyża składa się z około czterystu elementów. Wszystkie te elementy w lipcu tysiąc dziewięćset pierwszego roku dwieście pięćdziesiąt osób najpierw konnymi furmankami, potem na własnych barkach wniosło na szczyt i dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pierwszego roku w obecności trzystu osób ksiądz Władysław Bandurski, kanclerz kurii biskupiej w Krakowie, poświęcił ten efekt góralskiej pracy, który podziwiamy przecież wszyscy w całej Polsce. Krzyż na Giewoncie, jak pamiętamy dobrze, wielokrotnie wspominał w swoich homiliach Ojciec Święty Jan Paweł drugi, nazywając go symbolem nie tylko przecież podhalańskim czy góralskim, ale symbolem naszej wiary w Polsce. I na tym kończę przegląd tego pierwszego tygodnia Nowego Roku. Życzę Państwu wielu łask Bożych na cały ten rozpoczęty rok i zapraszam wszystkich widzów telewizji Lumen na nasze kolejne spotkanie. Do zobaczenia.